Hejka, moi drodzy!
Ty, Wera! Coś ko- coś koło naszego domu się ten pojawiło.
Co? Co? What? Jak to?
No chodź, chodź, chodź.
Przecież... No dobra, już idę, czekaj, bo nie mam jedzenia.
Zobacz.
Czekaj. Nie otwieraj tego beze mnie czegoś.
No.
Czekaj. Czemu nie mamy jedzenia? Jak zawsze. No dobra, to już idę.
Bieda.
Tak, y, dzisiaj jest dzień singla.
<laughs> Dobra, czekaj, też w sumie muszę jakieś jedzenie sobie wziąć, ogarnąć.
Y, o Jezu, co to jest? Y, albo chodzi ci o tego, albo... O Jezu, prezent! No chodź.
Ej, no w sumie.
Ej, czekaj. Co to jest za prezent? Ej, czekaj, dobra. Rozbijać?
Tak, rozbij, rozbij, może to z nieba spadło.
Dobra. <gasps>
A moje przyjaciół się dzieje.
Siema.
Ła. O, cześć.
Uj. Nie no, kolejny chłop. Ja nie mogę. Nie, nie, nie. Y, y, jeszcze mm, proszę tutaj zostać, proszę tutaj zostać, wysyłamy pana znowu do nieba. Proszę, do widzenia. Mhm. Y, y, proszę o zwrot jakąś kobietę. No dobra, nie, żartujemy, żartujemy, witamy.
Y,
Y,
Witamy na naszym serwerze.
tak.
Dzień dobry.
No dobrze.
Mm, Więc mm, masz tu jakieś drewno, masz tu kobla jakiegoś.
Y, będziesz spać z nim. No, ty masz tu.
No.
I możesz u niego spać, bo on ma y, jakieś łóżko. A ja idę do siebie, do widzenia.
Okej.
Oprowadzimy cię rano.
E, to chodź, oprowadzę cię po moim mieszkaniu.
O.
No, a oprowadzka
Dobra.
E, tu jest taka skrzynkarnia.
po mieście jest rano.
Mhm.
Tu jest y, moje jakby takie
No.
Dobrze.
łóżko.
No to ja chyba powinnam coś powiedzieć.
To chodź.
E, cześć moi drodzy.
E, I tu jest takie moja jakby jaskinia.
Nie pytajcie się, skąd wzięliśmy go, bo jest winnica i nie wzięliśmy go z
No.
Tu mam takie jakby zwierzęta.
mm, Wariatkowa, nie?
A co jest?
Nie wzięliśmy go z Wariatkowa jak coś.
A tam nie wiem, to jeszcze ustalę.
Mm.
Yy, I tu...
No oni, jak widzicie, już tam się ekstra bawią. To...
A ty chcesz być moim lokatorem, czy jak?
O Jezus.
No mogę być.
Dobra, czekajcie, bo za chwilę umrę. No to ekstra, zaraz umrę.
Dobra.
Kuba, zaraz umrę.
Yy, dobra, chodź, idziemy ratować. O nie, ja mam jed, jeden głód.
No daj mi jedzenie.
To chodźmy.
Potrzebuję jakiegoś jedzenia.
Ja mam jeden głód.
No ja też mam jeden głód i nie mam jedzenia.
Chodź.
I posłuchajcie.
Ja już idę. Ej, nie mam jedzenia.
A bieda jest.
Nie powiedzieliśmy naszemu lokatorowi, że dzisiaj jest dzień singla, więc robimy sobie dzisiaj prezenty. Ty nam rzecz jasna nie musisz, ale my tobie tak.
O, no to, to co?
Bo już mamy dla ciebie nawet prezent.
No.
Nie pytajcie skąd, po prostu e, mamy wiedzę, mm, jesteśmy Bogiem.
To chwila, to ja sobie coś, to ja sobie coś początkowego skraftuję tu.
Daram to sobie skraftuj. E, Kolejny Enderman.
Dobra, to... O nie, głód mnie bije.
Brawo. No to tak, ja ci dam rybki, bo słyszałam, że lubisz koty. To będziesz mógł sobie oswoić.
No.
A siedemnastego jest dzień kota, więc będziemy oswajać. A przez to, że ja nie chcę mieć kota, a lisa, a to jest, e, ten mój lis jest podobny do kota, to będziemy szukać dla mnie jeszcze drugiego lisa.
Dobra. Okej.
No, więc witaj.
Że ktoś ma jakieś jedzenie, bo ja zaraz zginę.
Nie mam, ale... Mm,
Boże.
no, nie moja wina, że ci się farma nie rozwija.
Pa, świecie.
Bo tu masz...
Dobra.
Pa, pa, świecie.
To
I się zawija.
dawaj. Dobra, ja lecę na klepę. Jolo!
No.
Ktoś może mój żywot skrócić albo coś, dobra.
Um,
To już sam.
Jak to się będziesz miał pełny głód?
sam się. No. Um, Jezus.
Popatrzcie, ej, a on tutaj zawsze był?
Kto?
No tutaj. Ten.
Taka góra?
Nie, ten wieśniak.
Dobra, w sumie mam te.
Ten wieśniak.
Dobra.
Jeden.
Czekajcie, sprawdzimy zaraz, co to jest.
Dobra. A może pójdźmy po prostu spać już.
A co to jest? No właśnie. Ty będziesz miał otwór, bo on załatwia.
E, dobra, to gdzie moje, gdzie ja śpię?
E, e, dobra, ja ci dam jakieś łóżko, czekaj.
On ci da łóżko.
Tu masz łóżko. Masz.
Mm.
Tu.
A, to gdzie ja mam je postawić?
Przez to całe zamieszanie.
Ty, osiągnięcie dostałem!
Brawo.
Jakie?
Jakieś rzadkie osiągnięcie!
Co?
Boże, jakieś rzadkie osiągnięcie dostałem.
A jakie? Powiedz.
E, e, odblokowano osiągnięcie.
A, daj.
Co? Jaki... O, czekaj, to jest to chyba. Zaspokój głód jedząc zgniłe mięso. Jakiś rzadki ten dostałem.
To ja już to miałem. To ja już to miałem.
No.
Ej, czekaj, bo cię będą ten. E, będzie ciebie bić.
Dobra.
Dobra, posłuchajcie.
To ja tu postawiłem, bo było wolne miejsce.
E, posłuchajcie, proszę teraz być cicho. E, posłuchajcie. E, przez to wszystko zapomniałam się przywitać. Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku w Dniu Singla.
Elo, elo.
Dzisiaj będziemy sobie czytać prezenty. E, nowy przybysz z nieba. Będziemy go tak nazywać. Właśnie, jak ty w ogóle się nazywasz?
Ja?
No.
No, Creeper dwa kropka dwa zero trzy jeden, nick w Minecrafcie.
A na YouTubie?
No, jak możemy cię nazywać, bo nie będziemy się chciał gadać tutaj.
To na YouTubie to Gams Gamer ty, dobra.
No właśnie,
Siema.
No, no to
to ty, e,
Elo, elo.
możecie też wpadać.
więc się, tak, nie dziwi, teraz pewnie już wiecie, że to się, nie dziwicie się już pewnie, czemu go wzięliśmy, YouTuber. Um, w ogóle ja sobie jem cały czas teraz zgniłe mięso.
Dobra, możemy już spać?
Tak, możemy iść spać.
Vera, idź spać.
Mamy.
No.
Dobra, to co?
Dobra, jest.
E, robisz sobie jakiś domek, czy chcesz być moim współlokatorem?
No, nie mogę taki tymczasowy domek zrobić.
No dobra.
No, niech on, on troszeczkę będzie musiał czekać, żeby zrobić sobie dobry dom.
To...
To mogę tutaj?
Od razu nie wiem.
Dobra, tu możesz. Czekaj, tylko
Ja nawet nie wiem, gdzie on
Okej, ja
ogarnę drzwi.
to robi, ale... Dobra.
Dobra.
Jezu, a ja zapomniałam zrobić prezent dla... A nie.
Czekaj.
A dobra, nie, nie mogę.
Ej, właśnie, bo dzisiaj dzień singla, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery.
No, czyli prezenty...
A ten. Eee, więc muszę jakiś prezent. Ej, dlaczego? Ej, ktoś mi ukradł mój prezent.
Jaki?
E, taki... Mati, ty mi wziąłeś taki złoty miecz?
Adra, wiesz co ja wzięłam?
Nie, ja nic nie brałem.
Bo słuchajcie, bo dzisiaj przed nagrywaniem robiliśmy sobie pranki.
Taki enchantowany złoty miecz.
Ja mam go, ja mam go.
A to nie ja.
O Boże.
Ja go mam.
No to i tak to był twój prezent tak naprawdę.
Ja taki teraz już nie chcę go, bo źle działa.
Co? Ale to był... No boje.
Dom.
Czekajcie, ja jeszcze
Zresztą był...
Słuchajcie, bo najlepsze to jest to, że my się prankowaliśmy przed tym jeszcze.
potrzebuję kobla do dokończenia.
I ja zrobiłam taki przepiękny strój, w którym wyglądałam
Ta. Ja ci mogę taką
A te dwa drzewka mogę
jak N T T
fajną
ściąć?
trzysta trzy.
motykę podać.
Ja te dwa drzewka mogę ściąć? Nie.
Boziu!
Ściąć? Chociaż?
Ale się wystraszyłem.
To mogę w końcu już to ściąć?
Tak, możesz.
Dobra, dzięki.
To, co jest na mojej posadzie, możesz sobie ścinać.
Okej. Teraz jeszcze to.
Wera, chodź. Ej, ciekawe, czy kri- ci creepera też można. Znaczy, czy, czy jakbyśmy postawili creepera, to ciekawe, czy by niego burza trafiła.
No pewnie tak. Ale posłuchajcie, chodźcie wszyscy. Piękne miejsce, czyli e, pod ten prezent. Mam pewne postanowienie, w miejscu tego prezentu zrobimy ratusz.
Czekajcie, ja muszę się tu...
Tutaj, w tym miejscu, o tutaj.
Eee, mam czapeczkę.
Ale jaki ra... A, że ten, to, to się zapisze, znaczy, ja, jacy są mieszkańcy, tak?
Tu będzie ratusz. Tak, ra nie, w ratuszu też będziemy rozwiązywać sprawy. E, weźmiemy tam jakiegoś wieśniaka, który nie będzie nam się podobał. Jak e, wiadomo w Polsce, e, że nic nie powiedziałam właśnie. No ale dobrze, chodźcie tutaj. Ty już dostałeś ode mnie ryby. I oto tak, chodź tutaj. Wagonik, T N T, etykietka, statek alchemiczny, trzy strzały, jedna piwonia. Do widzenia, oto prezent twój na dzień singla.
<laughs>
Jeszcze T N T, żeby rozsadzić jakąś kobietę.
Super.
Czekajcie, idę do kopalni na chwilę. Potrzebuję kobla jeszcze sobie.
A ja ci dałem motykę.
No.
Ja ci mogę jeszcze jedną dać.
Wydajność!
Masz, tu jeszcze jedną ci daję.
Dobra.
Chodź.
No to już idę, idę. Ale najlepsze to, że nikt sobie... A nie, ja dałam Mateuszowi... E...
Masz.
Znaczy...
Łybki.
Tak.
Tam.
Ryb...
Przy skrzyni.
Gdzie? Tu, a tutaj, tutaj. Przy skrzyni, ja nie mogę. Z czym?
Pięć kobla jeszcze.
Wydajność dwójka. Wiecie co, posłuchajcie.
To, Boże, ja już myślałem, że to creeper mi gdzieś tu wybuchł.
No, też tak myślałem.
Ty jesteś przecież przyjacielem creeperów. Nie?
W sumie racja, sam, sam mam taki nick.
No właśnie.
Ojej. Wielka różnica. Ej, w sumie mogę też pokój gościnny gdzieś zrobić.
Na chwilę to ja muszę zrobić na chwilę takie coś, chwilę.
O, tu zrobię pokój gościnny.
Wezmę swoje, nie, wezmę swoje łóżko,
Ej, ma ktoś jedzenie?
No.
postawię, postawię je u siebie na chwilę, na moim terenie. To takim jakby w moim terenie i sobie ten, się tnę na
No.
Teraz wiecie co, posłuchajcie, ja nie mam co robić.
chwilę szybko.
A i ten.
Dobra.
Creeper dwieście dwa tysiące trzydzieści jeden śpi teraz w łóżku.
E, ty e, e, graczu z powietrza, e, ten, e, bo e, jak jeś, czekaj, e, Boże,
Aby przyspieszyć nadejście świtu, wszyscy gracze muszą spać w łóżkach w tym samym czasie.
Idziemy na wieżę.
e,
Kuba, wiesz o jaką chodzi wieżę? Chodź, idziemy na wieżę.
Bom.
a, no chodź, Mati, też musisz, bo jest fajnie.
Tak, to jest bardzo fajna wieża.
Czekajcie! Czekajcie, może mnie ktoś zabić?
No, no chodź na wieżę. Na wieży się zabijasz.
Dobra, dzięki, ale oddaj mi moje rzeczy.
Gracz Creeper dwieście dwa tysiące trzydzieści jeden został zabity przez Minix Goldfish pięćdziesiąt osiem.
Chciałem tylko mieć pełne głodu.
No to chodź. No chodź, idziemy.
To już, no już.
Idziemy na wieżę, ja tam idę się zabić. Jak masz mało.
Ej, ja miałem jeszcze, ja miałem bronię jeszcze, ej, halo.
Jakie?
Oddaj mu bronię, bo cię sama zabiję zaraz.
Miałem jeszcze bronię. Miałem jeszcze miecz, kilo. Miecz kilo w kobla dziewięć.
No widzicie.
No.
Wiedziałam, że wiem się kolejnego będzie posłać.
Masz tu już trochę więcej.
Kradnie! Kradnie od razu.
A.
Dobra, a teraz uwaga, yy, ostatnio w ogóle tutaj wpadłam niestety do, do lawy.
Chciałem kilo i się, i miecz.
Yy, w ogóle, o fajnie, dwie owce!
A to już nie wiem.
Yy, Jakubik, wiesz co zrobić z tymi dwoma owcami? Byś mógł je później zanieść? Gdzie?
Tak. La, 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 la.
Czekajcie, o.
Ja, ja, I'm pro, umiem się wspinać tyłem.
Li la li lu la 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 li lu lu.
Czekajcie, opa.
Trafię bym spadł, dobra.
Mm, opa.
Hello.
Mm, czekajcie, bo to trzeba tak zrobić. Tak. Nie obchodzi mnie, że można inaczej. Mm, raz, dwa, trzy.
To może... To był przypadek.
Wiedziałam.
To mis.
E, fajnie, ej, posłuchajcie, a teraz, e, teraz uwaga, że to, e, to się nagrywa.
Ej, jak on uderzył przed chwilą?
O Boże. O nie, o nie, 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 nie. To kurde, nie zabijam się. To wiecie co, miałam skoczyć do lawy, to do widzenia.
Co?
No, tak to, bo miałam za mało głodu.
Nie.
Ja swoje rzeczy?
Ui.
Ej, chodźcie, chłopacy. Ej, mam pełne, pełny kociołek teraz.
Le, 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 joro,
A czego pełny?
Pełny wody, bo jak jest deszcz, to ci się napełnia kocioł.
ro,
Mm.
o!
Ej, ma ktoś e, postronek?
Lisu.
A, no weź, no proszę, oddaj mi mój miecz.
Um, ja mam u siebie...
To.
A ja nie mam.
Nie masz.
Mogę ci zrobić.
Piesek się...
No dobra.
Jak chcesz.
Ja nie mogę. Ale patrzcie, on jest teraz pełny wody. Czyli... No ej, on się napełnia co chwilę. Ekstra.
Skoro to już drzewo tak lewituje, to ja zetnę do końca.
Dobra.
No, wreszcie normalny człowiek. Jezus. Nie, żeby Jakub był nienormalny.
A! O! O, villager! Znaczy ten, ten. Ej, co, co, ej, zombie!
Nie.
Dobra, to weź mi zrób.
O, złoto mi dał.
A jak to tam było?
Nie, ziemniaka.
Ale weź mi proszę zrób. Zrób mi proszę moje stafa nowego. Cześć.
Nie, lama mnie atakuje. Przynajmniej próbuje.
Nie. No weź, walka była! Musiałem się zabrać.
Chodzi. Chodzi. Zagrody takie małe, po prostu we, Wera takie porobiła.
Nie, bo pan Jakubik nic tutaj nie robił, prawda? A po pierwsze to jest moja.
E, przecież ja robiłem. Ja chciałem zrobić sobie... E, ja mam gdzieś indziej zagrodę.
Czy ty powiedziałeś chciałeś?
Ja...
Chciałeś, właśnie. Nie zrobiłeś. Chciałeś.
No bo ty już robiłaś.
Rzeczywiście się napełnił. Licio!
Um,
To
dzień dobry. To jest mój lis.
Super, Enderman mi wlazł do mojego domu.
I co on trzyma? To on trzyma panić. Dobra.
No, on sobie nic trzyma.
Czek, ja wciąż czekam,
Dwa Endermany mi wlazły.
A ja mu teraz robię poidełko.
ja wciąż czekam, aż, aż oddasz, aż zrobisz mi co ten.
Ko
Wiesz.
Jezu, ten lis wariuje. Ale patrzcie, zrobiłam mojemu lisowi poidełko.
Super.
Co jest? Gdzie on jest? Gdzie ten, gdzie ten Enderman?
Ej, patrzcie, widzicie? Ten... Ja nie mogę, znowu się to... Wiecie co, potrzebuję więcej wiaderek, bo co chwilę ten się kociołek mi napełnia wodą.
<laughs>
I e, czekaj, to wiesz co?
Kuba, masz kolejnego przyjaciela u siebie. Lamę. Przyprowadziłem ci ją tu.
O, dzień dobry, kurczaczki. I e, kto by chciał ze mną dzisiaj pójść e, do podziemi? Kto chce do podziemi iść?
Mm, nie wiem. To pożyczysz mi to pięć...
Kuba?
A pożyczysz mi pięć żelaza, żebym mógł sobie zrobić kilof i miecz.
No właśnie bym chciała iść po żelazo, bo mi się już skończyło mi się żelazo. Właśnie mam...
Dobra, no to zrobię sobie z kamienne. Znowu kamienne.
Dobra, a ja... Czekaj, Jezus, ten... Jezus, czemu... Ej, czy ktoś ma świnie? Czy ktoś ma świnie? Jak tak, to proszę szybko je na zewnątrz. Bo to jest teraz bardzo potrzebne. Chyba wiadomo mi, o co chodzi. Czy nie?
Ile tam potrzebowałeś, Mati?
Nie, już nic, już sobie zrobiłem.
No.
Samodzielnie.
Nic nie byłem. Dobra.
I posłuchajcie. Teraz my tu zlatujemy. O Jezus, jest tak niebezpiecznie z dwoma sercami. Jak się ma dwa serca, to wszystko jest niebezpieczne.
A jak taki piorun trzaśnie w drewno.
No.
No, ale na szczęście ja jestem pod ziemią, więc mnie nie trzaśnie piorun. Tylko was.
No, mnie też nie.
Teraz posłuchajcie, mamy z ile żelaza? Na jedną rudę wypadło mi z szesnaście e, żelaza.
Mhm.
Nie wiem, czy tak się da żyć, ale spróbujemy.
O, znalazłem właśnie rudy żelaza.
Ej, wiesz, że jak ktoś... Czy ktoś właśnie poszedł przy mnie, a tam nie ma rud żelaza, bo ja je zabieram? Proszę nie chodzić przy mnie, bo ja zabieram rudy.
Okej. Okay. To ja nie chodzę przy tobie.
No to kto był przy mnie? No dobra, ty jesteś troszkę na szczęście ode mnie dalej.
A bo ty tam jesteś, dobra.
Tak.
Ja tylko do takiej małej dziurki weszłem.
Dobra.
Takiej jakby małej.
<laughs> Śmieszne.
Czego?
Um,
Jak ty coś, Mati, powiesz.
Mateusz,
Tak? Tu jest żelazo.
coś powiedział na topór, T N T, troszeczkę redstone'a i śmierć Jakubiksa.
Dlaczego?
No, fajnie, ale nie wiem.
<laughs> Nie żartuję teraz sobie, po prostu żartuję. O, elo.
Wiem.
Żartuję sobie teraz, naprawdę.
Cześć. Do widzenia.
To nie chcę właśnie na
Dobra, niech będzie. Będziecie przepalać.
Jezus!
Jezus, węgiel. <laughs>
Nie, to był teraz y, ten. Mm, zombiak.
Dobra, mnie bije.
Tylko on, on ostatnio te zombiaki u mnie mają jabłka. Nie wiem czemu. Przecież jabłka nie są jakąś wielką bronią. Dobra, tu jest lawa, ale nie jest taka zajęć.
Jakim cudem wy macie tak mało jedzenia? Co byście robili przez ten cały czas?
No właśnie.
Ja przez dwa pierwsze odcinki podróżowałam. Na trzecim, e, które się...
No.
I te dwa pierwsze się nagrałem.
A ja budowałem swój dom.
No właśnie. A ja i tak, e, myślę, że Ci się to spodoba, ponieważ mamy taki jakby kord do dżungli oraz mamy kordy do bazy pillagerów.
No.
Co ty na to?
No fajne. Au. Wybuchł mnie creeper.
Pójdziesz?
Znaczy obok mnie wybuchł creeper. Nie, ja, ja dednę za chwilę. Z głodu. Nie, nie dednę od, od żadnego moba, tylko z głodu za chwilę. Teraz jeden zły ruch i już po mnie. Więc idę do domu Jakubiksa, a Jakubik nie robi z tego afery.
Ze mną też.
No bo jesteś gościem, tak?
No właśnie. Jesteś przecież...
Wiem, tylko się śmieję.
No... No przepraszam, czy my mamy e, sprzeciwiać się woli boskiej? Właśnie Bóg cię zesłał nam naprawdę w prezencie. I to naprawdę ciebie w prezencie nam przesłał. Ja nie mogę.
Ja tu przepalam jedzonko, a tam żelazo.
No.
No dobra.
Hmm. Jedzonko fajne.
Um, to wiesz co, Mateusz, to jak tam powiedziałem, no to co ty na to, żeby jutro pójść po krowy?
Łóżko jest zbyt...
Może.
Okej.
Ja potrzebuję drugą krowę.
Ktoś idzie spać, czy nie?
O, racja, spaćko.
Jeszcze nie.
Spaćko, racja, zapomniałem o tym.
Łóżko jest zbyt
Przegłosowane.
To niech tutaj się żelazo przypala, ja idę do siebie.
daleko.
Mi się już w ogóle przypala żelazo, ja nie mogę. Ile? czterdzieści osiem rud.
O nie. O, daj to. I... Nie!
Dobra, to ja idę sobie do kopalni.
Tylko nie ty, nie, ty. Ciebie tu nie chcę. Dobra.
Ty! Nie gadaj! Znalazłem ten. Jak to się nazywa? Kopalnię. Taki wiesz, że tam są deski i w ogóle takie.
Mineshaft to się nazywa. To fajnie.
No.
No to czekaj, no to zaraz do ciebie przyjdę.
I to po prostu... Nie!
Tak, muszę to pokazać widzom.
Nie, bo mi wszystko zabierzesz.
Ale ja to pokazać widzom tylko. Widzowie mają nie wiedzieć, co to jest.
Właśnie, Kubix, trzeba pokazywać ludziom tego, czego chcą.
Dobra, niech będzie, tylko niech Wera mi nie ży-, nie, nie ten. Nie je mi.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś.
Na mapie popatrz. I się wkop w dół wtedy.
W kopalni.
Dobra, widzę już ciebie. Już wiem, kiedy, gdzie iść. Nie ukryjesz się.
Ojeju. No ale to moje, ja ją znalazłem.
Dobra, nie idę już, nie idę do ciebie, bo jesteś gburem.
Ja bym chciał, żeby ktoś tu przyszedł, ale jak zwykle ktoś by mi ki-, mi, mi te. Yy...
Aha, ja idę się zabić, bo wiecie co, bo ja mam dwa serca. A nawet już jedno, po prostu wyrzucę wszystko.
Ja mam pół serduszka walczę z creeperem.
O, znalazłem skrzynię, a w środku niej tak i pochodnie.
Dobra.
Fajnie, a jeszcze tak i tak ci dałam jeden name tag.
Fajnie.
Czekajcie, ej, ej, to jest naprawdę takie, że oh my god, czy nie mogę umrzeć śmiercią głodową?
No i dobrze.
Gracz Creeper dwieście.
Zginąłem od trzech kratek wysokości.
Tak.
Specjalnie oczywiście.
Ale jak?
No miałem pół serduszka, co myślisz?
No w sumie.
A właśnie, wiecie co, słuchajcie, bo tak jakby ja już nie mam nic, a mi nie pozwala umrzeć przez śmierć głodową.
Nie będziesz głodować.
O, wreszcie. Mogłam pójść. W ogóle, Jezus, znowu... Czekajcie, jedenaście. Nawet chyba nie mam na dobrą jedną głowę kowadła. Ale wiecie co? Ja mam idealny jeden pomysł. I czy ktoś się na tym... E, ja... Będziecie mi płacić, a będziecie mogli na przykład e, enchantować rzeczy, bo ja będę miała kowadło, bo ja zrobiłam właśnie kowadło. Jedno żelazo za użycie.
Uhuhu. Ej, nigdy nie zgadniecie, co znalazłem w jednej skrzyni.
Enchantowane złote jabłko, zgadł.
Takie wy... Dużo różnych rzeczy. Tory, jakieś, jakieś w ogóle różne takie rzeczy w ogóle.
Przecież to jest pełno, no to...
Jabłka...
No to co to za... Fajne. To co to niby za fajne rzeczy?
Inne i tak drugi.
Nowy tor.
No to mi oddawaj moje name tagi.
Chlebek nawet jest, a ja jedzenia w ogóle nie mam. <laughs>
No to oddawaj mi mój name tag. Nie, zabieram od ciebie mój name tag.
Nie, już mi dałaś, no to, to jest mój, co nie? Trzeba było mi nie dawać.
Nie wiem.
O, złote jabłko.
No to gadałem, że tam będzie.
Wiesz w ogóle, że ci połażą po y, ścianach te pająki? Jeszcze po, y, po szklecie, nie wiem jak łażą.
Super.
A
Przynajmniej mam widok.
ja od nich uciekam, bo nie lubię zabijać pająków.
Dobra, ściany mojego domku wreszcie skończone.
Super.
Jezus. Mówiłam, nie lubię zabijać pająków.
Teraz czas na dach.
Ja mówiąc, nie lubię zabijać pająków. Pająki. Lubisz zabijać pająki?
To jest ten jeden pająków za subskrypcję.
Nie. Mm. Czekaj, bo potrzebuję naprawdę jednego żelaza.
Uuu.
Dobra, ja mogę ci dać.
Mam kowadło. Kto chce wypróbować kowadełko?
Uhuhuhu. Uhuhu. I znalazłem dwie skrzynie obok siebie.
No ja też. Raz tak zrobiłem. Znalazłem. Nic w tym wielkiego.
Ale to jest nielogiczne, znaczy to nie jest takie, że...
O, fajnie.
Potrzebuję etykiety. Czekajcie. Mm, teraz tak.
Tak. Nie, ja mam pomysł. Zrobię twojej żółtej
Ja pamiętam jak w jeden, w jeden piętnaście to chyba była wersja, yy, to
owieczce.
Patrzcie!
yy, było bardzo modne.
Miałem.
Patrzcie, jaką mam piękną owieczkę.
Dokładnie taki sam pomysł miałem, żeby takie coś zrobić.
Yy, był modny pająk na, yy, a na nim szkielet. I to było yy, bardzo takie egzotyczne.
Ale nie, chodź, chodź proszę do nas. Naprawdę, musisz to zobaczyć, co ja zrobiłam mojemu, e, mojemu, mojej owcy.
A ja jestem w takim labiryncie.
To potrzeb, potrzebuję tej rzeczy.
Czego?
A, potrzebuję.
No dobra, możesz sobie wziąć ode mnie z kociołka, bo e, tu i tak mm, stąd jest dużo rzeczy.
Jej. Dzięki.
No widzisz, dlatego jest warto. To już, Jezu, ja już rozumiem mądrość, którą często ludzie robili, czyli nie wiem, czy mogę wam ją powiedzieć.
Hello. <laughs>
Dobra, powiem wam ją. Ta mądrość to jest to...
To jest ma fajne nurkowanie w domu.
Nie, po prostu to jest, że się stawia wiadro, kiedy jest y, deszcz. To jest ta mądrość. I widzicie, ja, ja mam teraz pełny kociołek miałam.
Czekajcie.
Trzy razy, a nawet cztery.
O, właśnie mam pierwszy chleb swój w życiu zrobiony.
Boziu, ale te kopalnie są wielkie.
Gracz Creeper dwieście dwa tysiące trzydzieści jeden opuścił grę.
Bardzo pisać.
Co, co się wydarzyło?
I zadzwonił do mnie.
E, nie wiem.
I wyrzuciło mnie jeszcze z gry, nie.
Hmm.
To się, to się wytnie, tego nie było, dobra. Nieważne. Chwilę, już dołączę.
No i dobrze, że dołączasz, ponieważ myślę, że to koniec tego odcinka, więc chodźcie po prezent.
Gracz Creeper dwieście dwa tysiące trzydzieści jeden dołączył do gry.
Ja nie mogę, jestem w jaskini.
Zaczekaj, najpierw jeszcze wezmę wełnę. I otóż e, zamkniemy ciebie jeszcze raz w prezencie. Zapomniałam zrobić miniaturę. Mm.
To ja lecę na... To już po filmiku to zrobisz. Dobra.
No dobra. No ale chodź, bo musimy się pożegnać.
To miniaturkę możesz zrobić po filmiku, co nie?
Cześć.
Dobrze, czekaj, bądź cicho teraz. O Jezu, czekajcie, źle zrobiłam. Źle zrobiłam, ja nie wiem. Gdzie niby to?
Czekaj, wełnę tu, dostałem wełnę! Masz.
Po co? Weź sobie tam na dole coś.
A nic, po prostu
Dobra, dodatkowa wełna. Czekajcie. Jakby tutaj to zrobić. Okej, dobra.
I w komentarzach napiszcie jak... Co to już koniec?
Okej. Okay. Um,
No to.
dobra, jesteśmy w idealnym miejscu, by skończyć ten odcinek. Bye!
Bye.